Globalne elity, które służą diabłu, chcą przejąć kontrolę nad naszym życiem. Na wielu płaszczyznach można powiedzieć, że im to się udało. Na krótki czas, ponieważ to nie potrwa stosunkowo długo. Jednak to nie jest koniec. Smartfony, które nas inwigilują, które mamy cały czas przy sobie, są etapem przejściowym do czegoś znacznie więcej. Ale o tym zaraz. Tutaj widzisz Chińczyka. Zaprezentowali najnowszy interfejs, który jest w stanie odczytywać myśli człowieka z dokładnością pozwalającą przekazać sens tego, o czym ten człowiek myśli. Zrozumiałeś? Powtórzę jeszcze raz. Został zaprezentowany interfejs oparty na sztucznej inteligencji, który jest w stanie dekodować ludzkie myśli. I nie trzeba mieć chipa wszczepionego w głowę. Wystarczy mieć założone to coś na głowie. Pierwszy komputer Apple'a, Apple One, był sprzedany za dokładnie $666. Był to w zasadzie pierwszy komercyjnie dostępny dla ludzi komputer. Myślisz, że to przypadek? Pomyśl o tym, jak komputery wędrowały. Na początku dość spore, stacjonarne, gdzieś w pokoju, później coraz mniejsze, laptopy, następnie smartfony, które są przenośnymi komputerami, ponieważ pełnią te same funkcje, posiadają te same komponenty. Komputer, który jeszcze 20 lat temu stał w rogu pokoju, przywędrował do twojej kieszeni i jest niemal cały czas z tobą. W tym roku zostało zaprezentowane urządzenie AI Pin, które ma zrewolucjonizować rynek smartfonów, a właściwie go zniszczyć i zastąpić smartfony. To jest taka przypinka oparta na sztucznej inteligencji, z którą wchodzisz w interakcję głosową. Więc komputer z twojej kieszeni przemieścił się trochę wyżej, na twoją pierś. Teraz spójrz na ten widok i spójrz na tego Chińczyka. Dekodowanie myśli. Rozumiesz? Połącz to z rozwojem sztucznej inteligencji. Komputer idzie po nas. Chce stać się częścią nas, a właściwie sługusy diabła realizują plan, który ma na celu odebranie ludziom wolnej woli. I to nie są żarty. Przypinki jak AI Pin, noszalne gadżety będą tylko krótkim etapem przejściowym na drodze do interfejsów mózg-komputer opartych na sztucznej inteligencji, które w roku 2023 i 2024 są jednym z najgorętszych tematów, jeśli chodzi o przyszłość człowieka i jego interakcji z technologią. Jeśli połączysz teraz kropki i zrozumiesz, że z rogu pokoju komputer wędrował stopniowo do twojej kieszeni, na twoje biurko, do twojej kieszeni, teraz przypinki, noszalne gadżety na twojej ręce, na twojej piersi, coraz wyżej, docelowo zbliża się do twojego mózgu. I tam jest cel ostateczny, to co widzisz na głowie tego Chińczyka. Dekodowanie myśli. Jak uważasz, jak można tej technologii używać? Można jej używać do interakcji z technologią wyłącznie na poziomie swoich myśli. Wygląda to jeszcze opornie. Chociażby można umieścić to moim zdaniem już teraz w czapce. Ale myślę, że wystarczy kilka lat, aby stało się to niewidoczne. I teraz takie coś oparte na sztucznej inteligencji jest w stanie dekodować twoje myśli, więc będziesz mógł komunikować się z technologią myślami. Myślami włączać lodówkę, myślami kontrolować swój smart dom. No pomyśl, dekodowanie myśli, dekodowanie twojego wewnętrznego dialogu. Myślami będziesz mógł pisać wiadomości, wysyłać maile. Brzmi zachęcająco? Nawet o tym nie myśl, dlatego że cena będzie straszna. Ta cała historia ma drugie dno. Wszystko to zostanie zaprezentowane jako technologia, która przeniesie człowieka na wyższy poziom rozwoju. Niemal połączy lub wręcz bezpośrednio połączy poprzez interfejsy mózg-komputer, które są hitem roku 2023. Jeśli chodzi o przełom w technologii,
Ludzie to zwierzęta, które można hakować.
staną się dostępne komercyjnie. Łącząc to z szybkością rozwoju sztucznej inteligencji, ludzie połączeni poprzez interfejsy mózg-komputer nieodwracalnie na poziomie swojego mózgu ze sztuczną inteligencją staną się super ludźmi, super inteligentnymi, z super mocami dodatkowymi, takimi jak na przykład nakładka wirtualnej rzeczywistości wygenerowana na poziomie twojego umysłu.
Istnieje cała idea, że ludzie mają duszę lub ducha, mają niby wolną wolę i nikt nie wie, co na przykład się we mnie dzieje, kogo wybiorę w wyborach, czy co kupię w supermarkecie, jednak to już jest skończone.
Dlatego też wszyscy, którzy przyjmą te interfejsy, przyjmą biblijne znamię bestii na czoło. A konsekwencje tego są straszne, ponieważ jest to utrata zbawienia i potępienie. Co zrobić, żeby się od tego uchronić? Niestety, nie możemy tego powstrzymać. Jednak możemy podjąć pewne kroki, które są właściwe. Tymi krokami jest przekazać naszym bliskim, jak się sprawy mają, w odpowiedni sposób. Nauczyć swoje dzieci tego, czym to właściwie jest i jakie są konsekwencje przyjęcia tej technologii, ponieważ to one jako młode pokolenie będą w całym tym syfie, w całym tym gąszczu wydarzeń, kiedy to wszystko nabierze już maksymalnego rozpędu. Dlatego muszą wiedzieć, że to, co będzie im przedstawiane jako super technologia po prostu, która uczyni ich super ludźmi, nad ludźmi, ma konsekwencje utraty kontroli nad własnym umysłem na rzecz połączenia się z umysłem roju i ze sztuczną inteligencją, która przejmie kontrolę nad umysłami wszystkich ludzi, bo taki jest plan.
Pamiętają z kryzysu COVID, że był to moment, w którym inwigilacja człowieka zaczęła wchodzić pod ludzką skórę.
Droid DNA augmentation initiated.
Wkrótce czujniki biometryczne i sztuczna inteligencja zapewnią komputerom bezpośredni dostęp do ludzkiego serca i mózgu.
Do ludzkiego serca i mózgu.
Wiem, może trochę cię wystraszyłem, ale nie bój się, tak nie jest to mój cel. Moim celem jest, żebyś na chłodno sobie to przemyślał, przemyślała. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości co do rzeczy, o których mówiłem, zweryfikuj moje słowa. Masz dostępne źródła naukowe. I co najważniejsze, jeśli, tak jak wspomniałem, mamy podjąć właściwe kroki, to tymi właściwymi krokami jest nawrócenie się do Pana Jezusa Chrystusa i przekazanie swoim bliskim, jak się sprawy mają i że ta technologia nie będzie tym, jak będzie przedstawiana, a będzie przedstawiana jako coś, co jest właśnie przeniesieniem ludzkości na wyższy poziom. Nie daj się zwieść, nie idź za tym, nie sprzedawaj swojej duszy, nie warto. Tam czeka życie wieczne. Nie warto.